Dzień dobry, w ten kolejny piękny poranek. Wyjechałem za zakrętu Adama umyć motor <laughs> i mi zgasł. A zgasł, bo nie było już wachy, także dojechałem do strzała. Wczoraj policja i wojsko tu jeździło i zamykało poszczególne knajpy. Mówili właśnie, dziesięć minut musi zamykać. Wczoraj umarła pierwsza osoba na wirusa w Kambodży oficjalnie. W związku z powyższym jest y, y, alert. Y, zamknęli już dwie prowincje. Byłem też zobaczyć, co się dzieje u mnie z tym olejem i okazało się, że dojechałem chyba bez oleju tutaj. Więc albo gość mnie oszukał, albo y, tracę olej. No i udało się też wymienić te nieszczęsne lusterka, w których nic nie widać. Poza tym, jak się jest małym khmerem, y, to rzeczywiście może przez te wąskie ramionka i chude rączki widać, co się dzieje za człowiekiem w tych lusterkach, tych takich oryginalnych. Ja sobie załatwiłem trochę dłuższe, były droższe, ale przynajmniej się naprawdę czuję bezpieczniej teraz na drodze, bo e, nie muszę się obracać cały czas. No bo niestety, w sumie ja ten nawyk obracania się mam wyrobiony, bo w Ładzie też są małe lustereczka te oryginalne i trzeba się obracać. Tylko że tutaj, jak człowiek się obróci, to nie wiadomo, co się zdarzy przed nim, więc y, warto być ostrożnym. June, we go somewhere, yeah?
Yeah, go again.
Okej. A June, nasz dobry duch tutaj, który pilnuje, żeby nas nie oszukano i żeby e, płacić normalne rzeczy, normalne ceny za rzeczy. Czy ona używa żyletki czy brzytwy?
Now uh, żyletka.
O, to ja się nie mogę ruszać zbyt gwałtownie. Nie no, profesjonalistka, co by nie mówić.
W ogóle zro... No cześć.
Bye bye, Martin.
June jeszcze taki, taki modną przedziałkę zrobiła podobno tutaj. Żyletką. Mówi, że tak się fajnie wygląda, że młodo i atrakcyjnie. Mówię, dobra, dawaj, rób. Nie no, June to jest jednak profesjonalistka. No i tak się tutaj właśnie żyje się. Gdzie w jednej chacie, na dole jest biznes, a na górze jest spanie. Lecimy na miasto, jakieś sprawy jeszcze pozałatwiać i okazuje się, że jednak mi z tego motorka cieknie. Myślę, że na drodze z Kampotu tutaj, czyli jakieś sto sześćdziesiąt kilometrów, mogłem stracić trochę oleju, a nawet dużo oleju mogłem stracić. Yy, w związku z czym pojedziemy do pana mechanika, żeby to ogarnąć. Ze mną June. June?
Huh?
Let's sit. Dowcip polega na tym, że oczywiście nie dość, że nasza koleżanka jest świetna we wszystkich sprawach wokół chaty i ogarnie je bardzo dobrze, e, to wszyscy wykorzystują i rozgrywają to, no bo e, mówi się, hej June, pomóż mi to, hej June, to tamto, no bo wiadomo, biały, czyli baran. Baran. Misza baran.
Barang?
Baran.
Yeah, you barang.
Ja. E, płaci podatek od bycia białym. Spróbuję to jakoś rozwiązać, bo mamy mały wyciek oleju, ale by się udało. No i najważniejsze właśnie, że on ze mną, więc ona wszystko ustali, pokaże, powie, dogada cenę i tyle. A. Znowu mamy małpy w mieście. A, <laughs> złapała! <laughs> Jeszcze raz. To taka zabawa. Dobry wieczór po paru godzinach. No i cóż, okazuje się, że przygody mnie nie opuszczają, bo pod motorem zrobiła się kałuża oleju. No dobrze to nie wygląda. Jak się teraz przypatrzyłem jeszcze spaliną. Niestety.
No motor dymi ewidentnie. Tymczasem June poszła e, na market po żarcie dla siebie. I ona naprawdę nie wzięła sobie tego żarcia dla, dla beki, tylko dla siebie. To język świni i mózg świni.
Jak June zaczyna swoją kolację.
Mm.
Brain is not okay.
I don't like it.
To <laughs> jak jej nie smakuje, to ja też chyba nie będę. Ja sobie odpuszczę może, co? Albo dobra, żeby się zżygam, okej. Ja pierdolę. Kurwa. <laughs>
Because it it rain pig.
Szczerze, to nie miało jakiegoś strasznego smaku, nie? Ale y, konsysten konsystencja była straszna, bo to ani galareta, ani...
China light.
To było takie przelewające się coś, co spowodowało, że no po prostu po, po, no, wzięło mnie na wymioty.
How's taste?
Konsystencja tego jest straszna po prostu.
Food?
Junchi Kut.
Yeah, it's good sometimes.
Udaję, że mnie nie widać, bo generalnie służby chodzą po ulicy i zamykają poszczególne restauracje jedna po drugiej. E, teraz już w tempie lawinowym wzrasta ilość osób noszących maski. Są za to ponoć jakieś kary i tym podobne rzeczy. I generalnie cała ta sytuacja jest jakaś skrajnie aber- aberracją dla mnie. Zobaczymy, jak rozwiną się wypadki. Chyba tym skończymy dzisiejszy dzień, także co? Dobranoc. Dzień dobry w kolejny piękny, ciepły poranek. Ja cały czas się łapię na tym, że po prostu chcę cisnąć, chcę zapieprzać, chcę gonić, chcę robić. Wszystko to oczywiście przywiozłem sobą z Europy, bo ludzie wokół żyją zupełnie inaczej. Przecież taka June, która przychodzi do roboty na piętnastą, wraca na chatę przed północą, idzie sobie spać, wstaje, coś tam załatwi i przychodzi na piętnastą. I taki mija dzień za dniem. Z naszego punktu widzenia coś nie, niewyobrażalnego. Przecież ta presja na robienie kariery, na wydajność, na e, rozwój osobisty jest tak duża, a tutaj hop, ludzie sobie po prostu żyją. Ja cały czas nie potrafię w tym odnaleźć. Muszę naprawić motor i chyba po prostu zrobię to w ten sposób, że pojadę za róg do Wing, czyli kolejnej tutaj naszej znajomej pani Khmerki. I już nawet znalazłem plus minus jakiś serwis, w którym wydaje mi się, że oni to powinni wszystko zrobić. Pójdę tam z nią, bo Wing wstaje wcześniej i otwiera biznes.
A June z racji tego, że aktualnie pracuje u Adama, no to powstaje wtedy, kiedy trzeba. Przeceniłem e, wstawanie w tej części świata, ponieważ mamy godzinę... No zobaczmy, którą mamy godzinę. <laughs> jedenasta, ma tam wszystko jeszcze pozamykane na cztery spusty. A June jeszcze w piżamie, a ja tam maski cholerne noszę, bo patrzą się na białych bez masek naprawdę strasznie ludzie. Więc nie ma co robić takich sytuacji niekomfortowych dla nich, skoro ten stereotyp się utarł bardzo mocno, że to my roznosimy choróbsko. Uciekłem do Kambodży, żeby trochę normalności zaznać z tej cholernej Europy. Mamy naprawdę twardy lockdown. A tymczasem, no niestety, wracam się. Po co? Po maseczkę. Nie żeby ktoś mi tutaj coś mówił, bo policjant może by mi powiedział. Ale bardziej chodziło o ten wzrok tych ekspedientek, które widzą w oczach śmierć w męczarniach od broni biologicznej, którą potencjalnie barang, czyli biały, może z sobą nosić. Po dwóch interwencjach policji wieczornych, które przyszły tuż po tym, jak panowie od śmieci przejechali, czyli o jedenastej, a drugiego dnia o dziewiątej. Patrzymy rano, no biznesy są już tak albo pozamykane, albo prawie pozamykane. No ten obok się na pewno nie otworzy, jak widać zamknięty na dwa spusty. Sunny Side Up, gdzie miałem pokój, jest otwarty, ale bez żadnych stolików na zewnątrz. To jest też hostel, więc oni mają prawo. Tutaj też jest hostel nad tym tutaj, ale stolików nie ma, więc no co tu dużo mówić. Sytuacja się zacieśnia wokół nas coraz mocniej, a ja też jeszcze posiedzę w tym Phnom Penh parę dni z jednej prostej przyczyny. Tutaj trzeba po każdej takiej akcji, która się wydarzy związana z wirusem, czy ucieczka tych Chińczyków z kwarantanny, czy teraz pierwsza ofiara śmiertelna, poczekać na reperkusje i na ich przebrzmienie. Dopiero potem yy, warto ruszyć w trasę, kiedy się okaże, co się tam znowu pozamykało, czego pilnują, gdzie są jakieś drogi albo prowincje pozamykane. W społeczeństwach organicystycznych, organicznych jednostki tworzą społeczności i każdy jest jednostką indywidualną. Ludzie mają różne zdania. W społeczeństwach mechanicystycznych yy, ci ludzie są dużo bardziej homogeniczni i dopasowują się do otoczenia. W świecie Azji tak to wygląda. Co ciekawe, jak czytałem właśnie o geografii myślenia, to okazuje się, że yy, nawet jak się dzieci wychowuje na tym najbardziej pierwotnym poziomie, czyli uczy się słów, to w kulturze Zachodu Na początku uczy się rzeczowników, uczy się opisywać przedmioty, uczy się pokazywać e, rzeczy. A z kolei w kulturze wschodu, w kulturze Azji, matki jako pierwsze uczą dzieci czasowników i uczą ich emocji. Co to oznacza? To oznacza, że człowiek zachodu widzi świat, dotyka go, opisuje, bada, mierzy przy pomocy logiki formalnej. Człowiek Azji, przez to, że jest formatowany od dziecka przez posługiwanie się czasownikami, to jest jeden oczywiście z wielu for- elementów formatowania, uczy się odczytywać emocje, odczytywać stany, a więc dopasowywać się. Yy, I to jest jedna z zasadniczych rzeczy w geografii myślenia, która odróżnia Zachód od Wschodu. Tak w ogóle mamy czternastego marca, czyli rok temu władza ludowa powiedziała nam, że mamy się zamknąć na dwa tygodnie na chatach. Mi odwołano lot na dziesięć godzin przed wylotem do Bangkoku, gdzie chciałem po prostu uciec, czując, że robi się ostro. I zamiast uciekać z Berlina potem, podjąć drugą próbę ewakuacji z Europy, to popadłem w taką stagnację, marazm i trochę mnie uwięziło w kraju, więc słabo. No cóż, od tego czasu mija rok, mamy czternastego marca roku już dwudziestego pierwszego, jestem w Kambodży. Lepiej tutaj niż w kraju. Lepszy klimat, zawsze te obostrzenia są mniejsze. Lockdown yy, przyszedł tu po roku, na to wychodzi. Po roku w stosunku do tego, co dzieje się u nas, bo jak widać knajpy są pozamykane, yy, jakieś kary dla obcokrajowców, za, no generalnie za nienoszenie maseczki są kary. Eee, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. No, ja na szczęście mam tu podłogę u Adama, więc nie ma tragedii. No i co, czekamy na rozwój wypadków. Jest godzina piętnasta.
Dzień dobry, przepraszam, że przed policją.
Przyszedł Marcin. I zaraz przyjdzie June. Przyszła June do roboty. E, ja na swoim tripie tym dziesięciodniowym teraz zbierałem zawleczki po piwie. Owe wygrane zawleczki June wymieniła znowu na e, dwadzieścia cztery browary. Ha! We win! Generalnie mamy lockdown w Kambodży, identyczny jak ten, który był przed rokiem w Polsce. Więc knajpa jest zamknięta tak jakby od zewnątrz, ale w środku mamy gości. Yy, I śmieci. Trzeba się ich pozbyć, bo po śmieciach przychodzi policja i co robi? I zamyka. I zamkniemy knajpę od zewnątrz, na tej zasadzie, że zamkniemy kratę i wszystko, żeby wyglądało, jakby nic się nie działo.
I tyle. To są takie zbiorcze śmieciarki, no wiadomo, że w Kambodży nie ma segregacji śmieci w ogóle, bo jeszcze na to nie wpadli, nie potrzebują tego, no hmm. U nas też tego nie było z dziesięć lat temu. Śmieci się pozbyliśmy i udajemy, że nas nie ma, bo za chwilę przyjadą służby i będą poszczególne knajpy zamykać. Więc my zamkniemy się już na zaś, żeby robić dobre wrażenie, żeby nam nikt tutaj zdjęć nie cykał, że coś jest nie tak. No już widać, że lockdown na całego się zaczyna. Mało kto jest bez maski. O, taki gość, co chodzi po ulicy bez hajsu, bez niczego, to ma to wszystko gdzieś, ale normalni ludzie no już się pilnują. No i to oczywiście powoduje swoistą psychozę, bo kiedy my zaczynaliśmy lockdown e, dokładnie rok temu, to też się wszyscy bardzo bali, a najgorzej było jakąś starszą panią w Biedronce spojrzeć i spotkać, zbliżyć się do niej za bardzo, to patrzyła na nas jak na mordercę, więc... Dzień dobry. Kolejny piękny poranek. Aha, nic się nie zmieniło. Większość knajp jest pozamykana, niektórzy tak co odważniejsi mają uchylone i można wejść na takeaway. Ojej, no ciekawe co przyniosą najbliższe dni, ale widzę, że władza na razie nie odpuszcza, że ta pierwsza śmierć z powodu wirusa w Kambodży, no, yy, zaostrzyła lockdown. I u nas dokładnie po roku tutaj w Kambodży dzieje się to, co działo się w kraju. Zapomniałbym na śmierć. Jeszcze jedna szybka akcja z June do zrobienia, a mianowicie brakuje mi trochę miejsca na plecak, więc, więc musimy sobie coś tam dospawać. Jestem ja, jest June. Pokaż, co masz. To dospawamy, to jest z Hondy Wing, ale damy radę ją naspawać na Dream. To jest na szczęście wszystko pod nosem, więc dosłownie wyjmuję ją z roboty na dwie minuty, więc damy radę. Tak jak mówiłem, Polonia, o, tu się blisko jedzie, druga knajpa. Lecimy. Need to weld it. Cut it off, yeah, this cut off, and weld it somewhere here, you know, for backpack.
អឺ
I don't have enough place for backpack.
អឺ
So somewhere like this, some, somewhere like this, okay?
កាត់អានេះហើយទៅរកអាដែកមកចូលស្នុកយើងដាក់ឲ្យបានអីបានណា Open this one.
Będę miał fajną miejscówkę na plecak i się będę mieścił, bo wcześniej jak plecak był tutaj przymocowany, to się ledwo, ledwo mieściłem z przodu. No i biznes zrobiony, pięć dolarów. John, thank you. Oh. Thank you for help. To jest właśnie kluczowe, żeby przychodzić do Khmerów, robić deale ze swoim Khmerem. Godzina później, czyli godzina siedemnasta, to już się biznesy zamykają. Także tutaj trzeba się spieszyć z robieniem rzeczy, bo jak się tego nie zrobi szybko wcześniej, czyli tak dziesiąta, piętnasta, szesnasta, to już potem jest lipa, nie? No, to się inny tryb, tryb, tryb pracy i w sumie jest spoko, no. Trochę do przodu, powolutku do przodu. Będziesz później?
Będę później.
To do zobaczenia.
No.
Motor odebrany. Ja właśnie zaraz pokażę, jak to wszystko teraz wygląda, bo udało się. Pospawane jest, no, no jest pospawane po khmersku, no trzyma się, trzyma. Właśnie chodzi o to, żeby przerzucić ciężar bardziej do tyłu i przesunąć plecak, żeby miało miejsce na siedzenie. E, no, ta konstrukcja da radę w zupełności. Więc teraz plecak nie stąd dotąd, a gdzieś stąd dotąd zajmie mi miejsce, więc będę mógł siąść normalnie i wygodnie. To ma ogromne znaczenie dla mnie, naprawdę. No, to co, to jutro jeszcze pójdę do banku, bo miałem w banku sobie konto założyć, żeby mieć fajne wypłaty bez prowizji. Powiedziałem, że ja tutaj w Polonii pracuję, proszę mi konto założyć. I założyli słowo honoru na paszport, na zdjęcia knajpy, także super. Fajnie mieć konto w Kambodży. John, why you drink water?
Spicy.
Tak, a że niby to dla nas jest ostre. Mhm.
Barang good, no spicy. <laughs>
I tak powoli zbliżamy się do północy. Marcin pojechał, John też. E, sąsiedzi Khmerzy mówią, że podobno twardy lockdown się szykuje, ponoć. I wszystko mają zamykać. Rzeczywiście z dnia na dzień tych biznesów jest coraz mniej otwartych. Mnie to dziwi, bo podobno w Polsce cztery piąte społeczeństwa nie byłoby w stanie przetrwać bez pracy przez cztery miesiące, przez trzy miesiące. Bo ludzie w Polsce nie mają oszczędności. No to w takiej biednej Kambodży jak?
Nie mam pojęcia, no ale no, ten świat jest niepodobny do siebie. Kto by pomyślał jeszcze rok temu, że będziemy żyli w takim Matrixie. I co? Dobranoc, moi drodzy. Zdrowia i wolności, jak to mówi znany publicysta.